Dzień dobry Państwu, Jacek Sobczyk, Jeronimo Martins Polska, czyli Biedronka. Ja jestem odpowiedzialny za wdrożenie płatności mobilnych w Biedronce i jestem w zastępstwie pani Angeliki, która reprezentuje firmę I C P, która stworzyła ten system. To tak na wstępie chciałem powiedzieć, że iKasa została współtworzona przez Jeronimo Martins, ale właścicielem jest firma I C P. Tak? My jesteśmy pierwszym uczestnikiem i, i, i też dzieliliśmy się swoimi, swoją wiedzą przy jego tworzeniu. Krótko, w ciągu pięciu minut chciałem powiedzieć, co to jest iKasa i jak działa. Po pierwsze, co, co to jest? Punkt pierwszy to, i chyba kluczowy. To jest system płatności mobilny niezależny od organizacji kartowych banków i operatorów sieci komórkowych. Z tego punktu widzenia kluczowy, że to też się przewinęło w, po, w, w poprzednich prezentacjach, w poprzednim panelu. To, kto jest, to, kto tworzy system płatności mobilnych, kto jest jego właścicielem, determinuje model biznesowy, tak? Te, te, bo, bo wiemy, że, że inne systemy są tworzone przez inne organizacje i, no i to determinuje, kto na tym zarabia, ile i też trochę jak wygląda ten system, tak? Co, od, od czego zaczynamy. Więc nasz system iKasa, tak jak już powiedziałem na wstępie, był, ja go osobiście z kolegami, z informatykami, z ludźmi z operacji z Biedronki i, i z firmą I C P robiliśmy go od zera, tak? Ustaliliśmy, ustaliliśmy, jak będzie wyglądała aplikacja. I zawsze nam chodziło o to, żeby było bardzo proste, tak? Żeby było proste i żeby odpowiedziało, odpowiadało potrzebom klientów Biedronki, czyli przeciętnych klientów, tak? Przeciętnych Polaków. I, i to chyba nas trochę wyróżnia. Tak przynajmniej byśmy chcieli, żeby to była nasza przewaga konkurencyjna. Druga to jest to, że może z niego skorzystać każdy konsument, więc system jest otwarty dla innych sieci czy innych akceptantów i dla innych banków i myślę, że najbliższe tygodnie pokażą, że, że kolejni partnerzy dołączą do tego systemu. Jak również będzie aplikacja prepaidowa, tak, przedpłacona, więc nie trzeba będzie mieć konta w banku, żeby z tego korzystać. I tutaj pominąłem ten punkt trzeci, to jest to, że, że naprawdę nie trzeba mieć smartfona, żeby płacić telefonem teraz w Biedronce. Działa to na Javie, na Badzie, na naprawdę starych telefonach, nie mówiąc o, oczywiście o Androidzie, iOSie i, i innych systemach operacyjnych. Czyli podsumowując, jest, ma być przede wszystkim prosto, dostępne dla wszystkich i dostępne w różnych bankach i u różnych odbiorców. Jak to wygląda? Ci, którzy mają, to, to pewnie wiedzą. Screen powitalny jest spersonalizowany ze względu na bank, który jest jakby wydawcą tej aplikacji. Kolejny screen, tak jak powiedziałem, Proste cztery ikony, tak? Płać, historia, zmień PIN, informacje. Wszystko. Okej, nawet, nawet szkoda to tłumaczyć, bo, bo chyba jest self-explanatory, co tam jest. I teraz, ale, ale to jest jakby nasz powód do dumy, bo jak robiliśmy szkolenia dla kasjerów, jak korzystać z tego systemu, szkoliło sześciuset kierowników rejonu, wszystkich naszych kasjerów, każdy pokazywał, jak to się robi. To pierwszy komentarz był taki, że to jest proste jak budowa cepa i, i to był dla nas największy komplement. Stwierdziliśmy, że sama idea płatności mobilnych, smartfona, internetu, ściągania aplikacji, łączenia z rachunkiem jest na tyle skomplikowana, że chociaż ten aspekt, nad którym mamy kontrolę, czyli sama aplikacja, musi być maksymalnie prosta. I teraz czego nas nauczy, nau, nau, nauczyła iKasa? Pierwsze doświadczenia po trzech miesiącach yy, funkcjonowania tego systemu w Biedronce. Yy, Po pierwsze, tak, klienci doceniają tą prostotę, yy, doceniają ją i klienci, i kasjerzy, dla których też to jest tylko wpisanie kodu i, i potwierdzenie jednym przyciskiem. Kluczowa jest szybkość i niezawodność. Są sklepy, gdzie jest słaby zasięg telefonii komórkowej, tak? Albo gdzie były awarie faktycznie z systemem kasowym, gdzie się to nie łączyło. I widzimy, że na początku oczywiście się pojawiały zgłoszenia do call center, że nie działa, co z tym zrobić i tak dalej, ale to było szybko naprawione, ale widzieliśmy, że tych, tych, ten potencjał klientów, których straciliśmy na początku, jest bardzo trudno odzyskać. Zresztą każdy, każdy z nas pewnie potrafi sobie wyobrazić sytuację, że stoi w Biedronce, jest kolejka ludzi, tak, i coś się zawiesiło i wszyscy czekają, patrzą z wilka. Ciężko mu będzie drugi raz spróbować płacić, tak? Na szczęście takiej sytuacji nie było wiele, ale, ale to jest clue. Jakość obsługi w sklepach. Tak jak wspomniałem na wstępie, wdrażając system, przeszkoliliśmy wszystkich naszych kasjerów, których jest trzydzieści pięć tysięcy, robiąc dwadzieścia sześć tysięcy transakcji, realnych transakcji telefonami, nie mówiąc o filmach, prezentacjach i tak dalej, i tak dalej. I to, to zostało chyba docenione przez klientów, jak czasami gdzieś tam spojrzałem na, fo-, na, na fora albo też na jednej z konferencji innych, zostało o tym wspomniane, że ludzie faktycznie docenili, że okej, wszyscy mówią o płatności telefona, telefonami, ale w Biedronce faktycznie wiedzą, jak to obsłużyć, tak? W innych miejscach nie zawsze. Roz-, kolejny punkt to, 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 że rozpowszechnienie innowacji to długi proces i, i to pokazuje iKasa, tak? Mieliśmy, szybko złapaliśmy tych innowatorów, którzy ściągają wszystko, co się pojawia na rynku i, i chcą z tego skorzystać i sprawdzić. I osiągnęliśmy pewien pułap i teraz przyrosty są, ale są to przyrosty bardzo, bardzo powolne, tak? To, to trzeba przyznać.
I, i naprawdę marketing takiego, takich innowacyjnych usług no nie jest prosty. My wydrukowaliśmy dwa miliony ulotek, banki współuczestniczące dały promocję, cashback dziesięć procent u Getinu, pięć procent u Aliola, e, plakaty i tak dalej. Myślę, że konkurencja tutaj też reprezentowana w postaci banku P K O B P wydała dużo więcej pieniędzy na swoje płatności mobilne, natomiast no, zwrot tej inwestycji to, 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 to jeszcze długo, tak? I tutaj naprawdę my też myślimy, firma I C P i my, jak naprawdę podejść, co zrobić, żeby, żeby, żeby ściągnąć ten mainstream, tak? Bo na razie mamy tych ludzi, którzy no, no, lub gadżet, tak? Lub, lubią się tym bawić, to nie ukrywam tego, tak? Nie ma ich tak dużo. I no nie jest to proste. Myślimy nad czymś, może się coś pokaże. Tyle z mojej strony na wstępie. Dziękuję bardzo i przekazuję dalej.